Witam serdecznie wszystkich. Z tej strony Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko. Dzisiaj jesteśmy w restauracji w Meise, Den
Bayer.
Beiaard Restaurant. Beiaard Restaurant. Jesteśmy dzisiaj z kolegą Bertem Brouwersem, z Richardem Meertem, z żoną Richarda i żoną Berta. Tam jest właściciel restauracji. Właściciel restauracji. Pozdrawia wszystkich. You can say hello to the Polish Diamond Market. No, mówi, pan się przedstawił ładnie, powiedział dzień dobry, właściciel restauracji Beiaard. Zapraszam wszystkich tu serdecznie, jeśli byście byli w Belgii, w Meise, do tej restauracji. Jedzenie, super, jak się mówi, napoje, drinki, desery, naprawdę super. Ale nie o to chodzi w tym filmie, to była taka mała reklama, advertising Beiaarda restauracji. Ja w imieniu tutaj kolegi Berta Brouwersa i Richarda Meerta. Richart Meert to jest menadżer, który zajmuje się gołębnikiem rozpłodowym u Berta, a Bert się zajmuje gołębiami lotowymi i gołębie te wszystkie, które sprzedaje Berta Brouwersa i Richarda Meerta w Polsce, co porobiły wyniki, pochodzą właśnie od tych dwóch panów. I w imieniu Berta Brouwersa i Richarda Meerta chcielibyśmy wszystkim hodowcom z Polski podziękować za zaufanie i oczywiście również chcielibyśmy pogratulować wszystkim hodowcom, którzy osiągnęli znakomite wyniki gołębiami od Berta Brouwersa i Richarda Meerta, między innymi panu Krzysztofowi Ziemlińskiemu, Pawłowi Bocheńskiemu, Krystianowi Kostrzewie i wielu, wielu innym, których po prostu z imienia nazwiska nie wymienię, bo było was dużo, za wyniki, jakie osiągnęliście. Dziękujemy za zaufanie. You can say that you thank you for the trust in Flanders, you can say.
Ja, dankjewel voor het vertrouwen in onze duiven en we hopen dat we gekend worden in Polen en we wensen iedereen heel veel geluk. Dobry lot on Polski.
Bert Brouwers i Richart Meert dziękują Państwu za zaufanie i gratulują Wam bardzo dobrych wyników i życzą Wam udanego nowego sezonu. Także pozdrawiamy wszystkich. Antoni Jankowski, Richart Meert, Bert Brouwers.
Bye bye.
Dobry lot.
Dobry lot.